No tutaj jest jakaś dolina, to nie się schować.
Aha, nikt nie jedzie do przodu, więc mam szansę na duży spot, ale mam szansę szybko zginąć.
<laughs> No, jedno z drugim.
To jest bardzo duża szansa.
Mhm. Masz lekkiego.
Przeładowano.
Aha. Dobra, mój nie trafił.
Ale nikt, żadnego spota, bo nikt nie ten. Nikogo tu nie ma. Niestety, ale tu nikogo nie ma.
Przeładowano.
Musisz odjechać i do... tam.
Wow! Dobrze, dobrze, tysiaka dostałem z asysty. Dawaj, dawaj tu ich napierdalaj. Ja ci tu zaraz pokażę kolegów. Tutaj.
O, następny. Widzę, ale jeszcze sześć sekund. Ten A M X.
No dawaj, dawaj. Po, oni nie powinni zniknąć. Ci...
Leci, leci, leci. Za trzysta siedemdziesiąt.
Dobra, tu ciężki jedzie mi na dupę. Tutaj. T dwadzieścia dziewięć.
dwadzieścia dziewięć. Jest, widzę go. Już jest, sześć sekund.
Kurwa, ale ja już dostaję w dupę.
Stój malutki, nie ruszaj się. Leci pocisk. Nie trafił. Ale jeszcze ma pięćset. Obraca się w twoją stronę lufą.
No, możesz mi mówić właśnie, czy on patrzy, czy nie.
Nie patrzy się, nie, już się nie patrzy na twoją stronę, patrzy się mniej więcej w moją.
To ja podjeżdżam do niego.
W drugą stronę.
Dobra, coś tam dostałem.
Dobra, już go nie ma.
O, następny.
Ale po lewej ci wyjeżdża. Niszczyciel jest po lewej.
O kurwa, ile ich tu jest. Da, ja pierdolę, o, w tego y, tam sto dziewięćdziesiąt sześć szóstka. Ktoś walnął, nawet tam też mam spota. Ja, ciężki jedzie.
O kurwa, a nic takiego.
Dobra, tu.
On przeżył. Wiem, wiem, ja mam jeszcze dziesięć sekund. Uwaga, tam zaraz jest niszczyciel gdzieś na E cztery.
Spróbuj tego A M X-a, nie? Dobić.
Tak, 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 już trzy sekundy. Za dom, za dom. Dobra, jedzie, jedzie, jedzie.
Kurwa. Dawaj, dawaj go, bo on mnie zabije. Ja jestem na jeden strzał. Ja już mam dwa, dwa i pół tysiąca y, y, asyst.
No znowuż nie trafiłem, no to...
On mnie zabija.
No, jeszcze wiem, widziałem.
Odbijam się.
Przeż, przeżyj jeszcze parę sekund.
No, no, no.
cztery sekundy.
Dawaj.
Nie, najmniejsze kółko, a on w ogóle poleciał gdzieś indziej ten shot. To już gra, już gra losuje, że mamy przegrać. pięć jeden.
Jadę.
Dobra.
Zginął. Dobra.
Nie. Uwaga, tam jest niszczyciel.
Jadę na nich.
Niszczyciel jest Hellcat.
O kurwa.
Jest to...
Ja nie.
sześćdziesiąt pięć mu zadałem.
Kurwa mać.
sześćdziesiąt pięć.
Dobra, ja już mnie już nie ma. Musi, ja, ja mam dwa i pół tysiąca ponad y, asyst. <laughs>
No nie, to jest nie, to jest nie, to nie fair. sześćdziesiąt pięć mu zadałem.
Chyba, chyba wygramy, co? Co robi nasz czołg ciężki na kurwa H? A on, aha, on z tyłu strzelał, snajpił się, dobra. Teraz idzie do ataku. No chyba wygramy, tak myślę. Szajek, jak ci idzie? Oj, ty już giniesz.
No ja jestem na, na dobicie.
Tam ktoś jeszcze jest tam? Na B? B dwa? Widzę, że lekko tutaj się kręci.
Tam lekki się kręci.
No jest tylko, no macie na mapie dwa czołgi, tylko jeszcze średni i arta. No to średni gdzieś musi być, no to, to chyba ze średnim może sobie poradzicie, jak z tym wyjedziecie razem z tym B, co jest na B jeden, nie wiem, jakiś średni stoi i zamiast kurwa, weź mu pokazuj, żeby do ataku. On stoi w miejscu, ty nie gra gościu. Ten szajek, co za tobą jest, gościu nie gra, ja pierdolę. O, jest średni, po lewej szajek, szajek po lewej.
<laughs> Ja nieraz widzę szybciej niż ty. <laughs> Co się dzieje? On w ogóle chyba nie grał, ten średni.
Nie strzelał, strzelał.
A ten nasz na B jeden, zobacz, zatrzymał się, co tam pojechał Szajek z tobą i, i przestał grać. I powiedz ty mi, co oni robią? Nie wiem, może najpierw go, może go nagle do kibla pogoniło?
Może.
A tak może być.
O, chłopaki, dziesięć wykryć.
Albo musiał wyjść.
Elegancko poszło. I to jeszcze jeździłem i zadawałem sam obrażenia i mam dwa i pół tysiąca asyst. Ponad. Oczywiście zwiadowca. Pierwszy w drużynie. Nie może być.
No.